Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. pierwszego stycznia przestała istnieć separatystyczna Republika Górskiego Karabachu. O tym parapaństwie, które powstało w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, porozmawiam z Wojciechem Jagielskim, dziennikarzem Tygodnika Powszechnego, reportażystą, autorem wielu książek poświęconych konfliktom na całym świecie, w tym na Kaukazie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nagorno-Karabachski obwód autonomiczny został utworzony w Związku Radzieckim w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Była to enklawa w granicach sowieckiego Azerbejdżanu. Sytuacja była stabilna właściwie do końca lat osiemdziesiątych, gdy odrodziły się czy też wyszły na powierzchnię dawne animozje ormiańsko-azerskie. Doszło do wojny, która zakończyła się zawieszeniem broni w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Karabachu nie uznało żadne państwo, nawet Armenia, choć tak jak mogła wspierała tamtejszą ludność. Ale zanim przejdziemy do wydarzeń ostatnich lat, chciałem zapytać, jakie miał pan wrażenia odwiedzając Karabach? Ja byłem w Stepanakercie lata temu i szczerze mówiąc miałem wrażenie takiego kompletnego failed state, gdzie jedynym marzeniem ludności było jak najszybciej wyjechać do Rosji, czy to do pracy, czy to na studia. Jak to było u pana?
Ja ostatni raz byłem w Karabachu pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Miałem wrażenie, że jest to republika żołnierzy, zmilitaryzowana, bo ten republikanizm, czy też demokrację parlamentarną um, Ormianie karabachscy i nie tylko karabachscy, także ci z Armenii bardzo stawiali w witrynie swojej własnej, bardzo liczyli na to, że właśnie tą demokracją przekonają, demokracją pozorną, bo to naprawdę była republika bardzo zmilitaryzowana, ale tą demokracją przekonają Zachód i wspólnotę międzynarodową, żeby kiedyś uznała samodzielność Górskiego Karabachu i prawdopodobnie on wtedy by się zjednoczył zgodnie z prawem, bez protestów świata z Armenią. Więc widziałem ten Karabach jako taką kaukaską Spartę, gdzie żyli żołnierze, pracowali żołnierze od urzędów po, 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 po te jednostki wojskowe. Wszyscy, którzy tam mieszkali, zdawali sobie sprawę, że mogą wylądować w okopach. Cieszyli się z wygranej w tej wojnie z Azerbejdżanem. Sprawa wydawała się im załatwiona, ponieważ dowiedli no, bezsprzecznie swojej wyższości wojskowej i nie wierzyli w to, że, że, że mogą się spotkać z odwetem ze strony Azerbejdżanu. Byli pewni, że nawet jeżeli do takiego odwetu, próby odwetu dojdzie, to, to pokonają. Wierzyli w Rosję oczywiście. W Rosji widzieli te okno na świat, więc jeżeli ktoś szukał zarobku, to raczej rzeczywiście, tak jak pan zauważył, jechał do Rosji niż, niż do Armenii, która przeżywała zawsze kłopoty gospodarcze. Natomiast widziałem, bo ja do Karabachu jeździłem w czasie tej wojny na początku lat dziewięćdziesiątych i rzeczywiście Stepanakert, zwłaszcza Stepanakert, no dla mieszkańców Karabachu no musiał być pomnikiem triumfu i, i musieli się cieszyć na każdym kroku z nowych sklepów, budynków, z tej nowoczesności, która po tym zacofaniu i rozgardiaszu wojennym do nich zawitała. No mieli prawo myśleć z nadzieją o przyszłości i być może ten, ten, ten optymizm stał się taką praprzyczyną późniejszej klęski.
To zaraz przejdziemy do tej późniejszej klęski, ale jeszcze chciałem tak trochę na marginesie zapytać o to, co pan mówił, o tym, że Karabach chciał się przedstawiać jako taka demokracja. Czy to nie jest tak, że te wszystkie separatystyczne republiki, na przykład Doniecka Republika Ludowa, Ługańska Republika Ludowa, one właśnie zawsze mają ten jakby taki przydomek, określenie właśnie, że są tutaj ludowe, czyli tak naprawdę wychodzą od ludu i to ma jakoś pomóc ewentualnie w ich zaakceptowaniu ich istnienia. Czy to nie jest pewna manipulacja?
Z jednej strony tak, z całą pewnością, bo zwykle na czele tych parapaństw czy tych państw samozwańczych stoją dyktatorzy albo ludzie o skłonnościach bardzo autorytarnych, ale oczywiście powołują się na wolę ludu i bardzo często mają rację. Te parapaństwa, ten ostatni wylęk parapaństw nastąpił w, na przełomie epok upadku komunizmu i takiego triumfu porządku liberalnego na całym świecie. Więc kiedy rozpadało się imperium rosyjskie, sowieckie, powstawały nowe państwa niepodległe, Uzbekistan, Kazachstan, Białoruś, Ukraina, Gruzja, to od tych niepodległych państw oddzielały się inne ich prowincje, powołując się na to samo prawo do wolności, a to prawo czy przywilej był pierwszym przykazaniem tego porządku liberalnego, więc powoływali się wszyscy przywódcy separatystów na wolę ludu, twierdząc, że no jest to taka sama wolność podstawowa, na jaką powoływali się przywódcy rewolucji francuskiej, chociażby wypisując na sztandarach te hasła o równości i wolności, no, braterstwie także, ale wolność wtedy ci separatyści wybijali. Nie tylko na, w Donbasie, nie tylko na Kaukazie, ale i w Afryce. I bardzo często te, te porządki demokratyczne zaprowadzali u siebie, bo na przykład w takim Somalilandzie, który od dziewięćdziesiątego pierwszego roku istnieje jako parapaństwo, czy państwo samozwańcze, nieuznawane przez nikogo, bardziej tam można mówić o demokratycznym porządku niż w Somalii, od której ten Somaliland się oddzielił. No, Somalia to uchodziła za przykład takiego państwa upadłego i wszystkiego, co złego może się zdarzyć, podczas gdy w Somalilandzie tych przywódców lepiej lub gorzej, ale jednak się wybiera, Zmieniają się i niekoniecznie jedyną drogą zmiany przywódców jest, jest przemoc. W Karabachu Ormianie zawsze zwracali uwagę na to, żeby ich poczynania, i nie tylko w Karabachu, i w Armenii, żeby to wszystko, co robią, było jak najdalsze od przemocy. To ironia losu, bo, bo, bo w Karabachu przecież toczyła się najkrwawsza z tych posowieckich wojen, ale jednak, żeby to się wszystko odbywało lega artis. Armenia jako jedyna z sowieckich prowincji próbowała odzyskać niepodległość, czy zdobyć niepodległość drogą prawną, legalną, występując do Rady Najwyższej Związku Sowieckiego o, o, o taką zgodę, bo prawo do tego miała zapisane w sowieckiej konstytucji. Karabach też zanim ogłosił niepodległość, przeprowadził referendum, w którym jednogłośnie Ormianie opowiedzieli się za secesją, więc, więc tak, z tym wszystkim ten pierwiastek wolności był bardzo ważny w, tej, w, tej, w tych czasach triumfu czy panowania liberalnych porządków w świecie i, i przywódcy separatystów umiejętnie wykorzystywali go jako instrument w walce politycznej, bo o ile wolę narodu, którego uzurpowali sobie przywództwo, rzeczywiście taka wola istniała, bardzo często to, to, to w nich samych te skłonności demokratyczne były mizerne.
Tak, z tym, że dwadzieścia parę lat później, czyli to, co było w Donbasie w dwa tysiące czternastym roku, no to raczej chyba tutaj trudno mówić o jakimś pierwiastku liberalnym czy o jakichś podstawach narodowych tych separatyzmów.
A nie, no oczywiście. Oczywiście, znaczy wojna pierwsza w Ukrainie była takim chyba symbolicznym zakończeniem tej epoki liberalnego triumfu w całym świecie. Rosja rzuciła wyzwanie temu porządkowi, to jest główna przyczyna tego, dlaczego taką, a nie inną politykę prowadzi Władimir Putin. Powstanie tych samozwańczych republik w Donbasie było także wyrokiem śmierci dla Karabachu w zasadzie, bo wojna ukraińska, ta pierwsza, pokazywała czy dawała nadzieję przeciwnikom porządku liberalnego i przeciw, przy, przeciwnikom tego porządku, który nastał po zimnej wojnie, gdzie było jedno mocarstwo, supermocarstwo, czy powiedzmy jeden dyktator polityczny chmut, a tym dyktatorem był liberalny Zachód, że świat może być wielopolarny, a w tym wielopolarnym świecie nie wszyscy muszą słuchać tego, który przywykł do tej roli nauczyciela czy dyrygenta.
I Rosja pokazała, że, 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 że można rzucić wyzwanie, można, nie przejmując się protestami innych, zawłaszczyć sobie czy zabrać sobie coś, co było niedostępne i można sięgnąć po to przemocą. To nie przypadek, że już w dwa tysiące szesnastym roku w Górskim Karabachu Azerowie rozpoczęli najpierw nieśmiało taki zwiad bojem, bym powiedział, rozeznanie, ale to już były te pierwsze zwycięskie dla Azerów bitwy, które sprawiały, że to ten, ten pierścień oblężenia wokół Karabachu coraz bardziej się zacieśniał i zacieśniał. I też to był początek tej epoki, w której te parapaństwa, państwa samozwańcze, nie mające naprawdę potężnych protektorów, znaczy musiały się orientować, że prędzej czy później e, znikną, dlatego że słabszy opiekun, słabszy mecenas, a w przypadku Karabachu to była Armenia, nie miał szans, żeby się przeciwstawić Azerbejdżanowi, który z kolei miał takiego bardzo mocnego i coraz mocniejszego protektora w osobie Turcji, a Rosja, kiedy najechała na Ukrainę ponownie, to musiała dokonać pewnych poprawek w swojej geopolitycznej kalkulacji i, i postawić na Azerbejdżan. Właśnie dlatego, że Azerbejdżan był państwem silniejszym niż, niż Armenia. Rosjanie uznali, że Armenia nie ma dokąd się podziać, podczas gdy Azerbejdżan może przytulić się do Turcji i dlatego postawili na Azerbejdżan. Nie pomogli Azerbejdżanowi, ale nie przeszkodzili Azerbejdżanowi zabrać Karabachu dla siebie.
A jak w tym wszystkim mają się czuć Ormianie? Bo właściwie oni żyli przez, chyba możemy powiedzieć, stulecia nawet taką przyjaźnią z Rosją, z Imperium Rosyjskim, przekonaniem, że tak naprawdę to imperium ich uratuje i dopiero chyba jesień zeszłego roku, czy też już początek zimy, to są wypowiedzi Paszyniana, premiera Armenii, gdzie on właśnie mówi o tym, że to był błąd, żeby stawiać tylko na jednego konia. Czy Ormianie są tutaj bardzo zawiedzeni i czy rzeczywiście będą jakieś kroki już konkretnie poczynione na zachód?
Ormianie mają prawo, byłoby dziwne, gdyby nie czuli się przegranymi, rozczarowanymi, zdradzonymi. No ponieśli porażkę na, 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 na wszystkich frontach. Ich polityka, ta myśl strategiczna, żeby, że, że Rosja zawsze będzie ich broniła, choćby tylko dlatego, że to jest państwo chrześcijańskie, no jest to argument czy wiara nie z tej epoki i, i troszkę można to zrozumieć, jeżeli tego rodzaju wiara panuje na tej ormiańskiej ulicy, ale, ale w ormiańskich salonach, no to trąci nienawiścią, fanatyzmem, a przede wszystkim strasznie czymś archaicznym. Więc ta przegrana wojna i dyplomatyczna, i zbrojna o Górski Karabach przyniesie, bo nie może inaczej się stać, przyniesie z całą pewnością Ormianom otrzeźwienie i to jest wyzbycie się tej ułudy, tej wiecznej przyjaźni z Rosją, z całą pewnością Ormianom w dłuższej perspektywie pomoże.
Zawsze byli realistami Ormianie i, i to wydaje mi się, że, że ten przywróci im ten realizm. No, przekonali się, chyba bardziej już nie można się przekonać, że w polityce liczą się interesy, a nie zasady. Nie ma wiecznych przyjaźni, tylko potrzeby i, i, i wygoda, i, i korzyści się liczą. Zostali zdradzeni przez Rosję. Czy są w stanie, mając ten kraj w tym, a nie innym miejscu świata, dokonać takiej wolty geopolitycznej? No nie wydaje mi się. Rosja jest wciąż właścicielką może nie całej ormiańskiej gospodarki, ale jej najważniejszych gałęzi sektorów z energetyką na czele. W Armenii stacjonuje rosyjska baza wojenna. Rosyjscy żołnierze strzegą granicy Armenii z Turcją. Na kogóż miałaby ta Armenia nieszczęsna postawić? No nie na Turcję przecież, którą uważa za swoją, za swojego wiecznego wroga. No może przestanie, bo Rosja była wieczną przyjaciółką, już chyba tak nikt na Rosję nie będzie patrzył. No ale też nie wierzę w to, żeby aż tak bardzo zmienił się, zmieniły się poglądy Ormian na, na Turcję, zwłaszcza że Turcja ma swojego przyjaciela Azerbejdżan. Ormianie liczyli na Iran, ale dziś Iran jest najważniejszym chyba sojusznikiem Rosji, więc znów przyjaźń z Iranem oznacza jak bumerang, wracają, wracają do tej Rosji. Nie wystąpią z żadnych układów łączących ich z Rosją, ani obronnego, ani gospodarczego. Może będą przez jakiś czas demonstrować swoje oburzenie, będą takiego dyplomatycznego focha okazywać, ale to, to wszystko. Jedyne, co mogą, i to już robili, i prawdopodobnie wrócą do tej polityki, takich małych kroków, które będą ją zbliżały z Unią Europejską i nie wykluczam zbliżenia Armenii z Unią Europejską, nawet jakiegoś układu stowarzyszeniowego, natomiast z całą pewnością raczej nie będą zgłaszać akcesu do Paktu Północnoatlantyckiego. Jeżeli będą starali się prowadzić taką politykę bardziej zrównoważoną, no to z całą pewnością będą oglądać się przez ramię, jak wielkie oburzenie wywołuje się to, wywo- wywołałoby to w Rosji, bo czy to im się podoba, czy nie, są tak bardzo zależni od Rosji, że na niezależność ich nie stać.
Tak, z tym, że wydaje mi się, że te rozmowy, które są prowadzone i z Baku, i z Ankarą, dotyczące właśnie jakiegoś takiego dalszego porozumienia pokojowego, czy też wręcz otwarcia granic między Armenią a Turcją, no to chyba doprowadzi w jakiś naturalny sposób do spadku wpływów Rosji, przede wszystkim tych wpływów gospodarczych, tak? Dlatego, że no potencjalnie, i tak sądzę, że na to liczy premier Nikol Paszynian, to otworzy Armenię i wreszcie przestanie być tym krajem zablokowanym i właściwie z wyjściem tylko na Rosję, i na Iran.
To prawda, no, dla Armenii, dla Ormian otwarcie granicy z Turcją jest, czy byłoby no, nieprawdopodobnym oddechem dla ormiańskiej gospodarki. To w zasadzie jest jedyna e, nadzieja, bo wszystko, co cenne w, Arme- w ormiańskiej gospodarce, już zostało kupione przez Rosję. Rosja nigdy nie traktowała Armenii jako rynku zbytu, czy jako źródła czegoś cennego, co musi do siebie sprowadzać. Rosji chodziło, żeby kontrolować w Armenii to, co jest najważniejsze, sektor energetyczny przede wszystkim. To sprawia, to jest ta kula u nogi Ormian, więc otwarcie na Turcję da Ormianom, zrzucą jakieś więzy, da większą możliwość swobody wyboru. Natomiast jeżeli Turcja miałaby wybierać Armenia między Armenią i Azerbejdżanem, no też przecież nie mamy żadnych wątpliwości, na kogo by postawiła. Podpisanie pokoju z Azerbejdżanem, otwarcie komunikacji między Azerbejdżanem i Armenią, no to zmiana jest ogromna. Natomiast nie wydaje mi się, że nawet jeżeli te, ta zależność Armenii od Rosji troszeczkę się zmniejszy i, i te więzy poluzują się bardziej, to nie znaczy, że Rosja już traci południowy Kaukaz. Wydaje mi się, że jeżeli w ogóle możemy mówić, co dziś Rosja traci, czy, czy, czy co, co może stracić najbardziej, to, to raczej Azerbejdżan, bo Armenia trudno, żeby liczyła na jakichś protektorów, a sama jest zbyt słaba, żeby, żeby w pojedynkę sobie szukać jakiegoś innego miejsca w tym geopolitycznym świecie, bo przecież nie geograficznym. Gruzja raczej coraz bardziej, mimo że oficjalnie czy formalnie jest bliższa Europy, to tak naprawdę myślą polityczną, swoim zachowaniem i porządkami jest coraz bliższa Rosji, więc ja nie widzę tutaj w tym, co się zdarzyło w Karabachu i w Armenii, poza tą goryczą ormiańską, czegoś, co by świadczyło o, o tym, że Rosja z południowego Kaukazu jest wypierana. Turcja z całą pewnością jest coraz potężniejsza. Będzie się na południowym Kaukazu, Kaukazie te swoje wpływy próbowała jak najbardziej poszerzać, a przede wszystkim umacniać w Azerbejdżanie. Iran sam przeżywa ogromne kłopoty. Rosja zajęta wojną w Ukrainie bez reszty, właśnie jakby ja odnoszę wrażenie, że Rosja, nie mogąc zająć się Kaukazem, nie mogąc się przeciwstawić tej aksamitnej ekspansji tureckiej, wpuszcza Iran, żeby to Iran spróbował ograniczyć ekspansję turecką, bo sama nie jest w stanie się tym wszystkim zająć. Ale w dalszym ciągu to Rosję widzę w roli takiego gospodarza Kaukazu i nawet jeżeli się to zmienia, to nie są to zmiany tak radykalne, które były pozwalały twierdzić, że, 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 że Kaukaz gdzieś daleko od Rosji odbiegł.
Pozostaje jeszcze jedna kwestia, to jest kwestia bardzo ważna, nie geopolityczna, ale po prostu ludzka. Co się dzieje z tymi ludźmi, którzy mieszkali w Karabachu? Tam według władz w Erywaniu było sto dwadzieścia tysięcy osób. One wszystkie miały opuścić Karabach, oczywiście w stronę Armenii. Co z tymi ludźmi i kto ich teraz zastąpi? To znaczy, kto będzie żył w Stepanakercie czy w Szuszy?
No właśnie ten dla tych Ormian karabachskich pokój z Azerbejdżanem, który by podpisała Armenia, z jednej strony oznacza to, że Armenia wyrzeka się pretensji do Górskiego Karabachu, ale gdyby wystąpili o azerbejdżańskie paszporty, to być może teoretycznie mogliby wrócić do siebie, do domów, do Karabachu i wtedy w Karabachu znów mieszkaliby Ormianie. Jeżeli stanie się inaczej, to po prostu Karabach będzie azerbejdżański nieprędko, dlatego że ten proces osadnictwa, który trwa od jesieni, idzie bardzo wolno. Karabach to nie jest łatwy kraj do, do życia, zwłaszcza Karabach po tych wszystkich wojnach. Azerowie najpierw wracają do tych swoich powiatów, które Ormianie przerobili na strefę buforową, niszcząc i paląc tam wszystko. No więc zasiedlenie Karabachu nie jest prostą sprawą, ale Ormianie karabachscy wygnani, czy ci, którzy uciekli z Karabachu, w Armenii też nie czują się jak u siebie w domu. W Armenii na każdym kroku, może nie wszystkim, ale poza tą solidarnością i współczuciem, jednak daje im się odczuć, że, że nie są ormiańskimi Ormianami, tylko karabaskimi, że z powodu Karabachu Armenia i Ormianie mieszkający w Armenii cierpieli, bo to karabachscy Ormianie rządzili w Armenii przez całe lata. Robert Koczarian, drugi prezydent Armenii, i Serż Sarkisian, trzeci prezydent Armenii, przenieśli z Karabachu te takie oligarchiczne porządki do Armenii. Pod ich rządami w Armenii zapanowała oligarchia, nieprawdopodobna korupcja. Paszynian doszedł do władzy właśnie niesiony na fali ulicznego buntu przeciwko tej, tym, tym skorupowanym, paskudnym porządkom. Więc Armenia ma powody, żeby mieć żal do Karabachu, a karabachscy Ormianie mają mnóstwo powodów, żeby za niewdzięczników uważać Ormian, którzy żyli w Armenii. Większość z nich myśli o wyjeździe gdzieś dalej. Wspomniał pan Rosję, to jest naturalny kierunek emigracji dla, dla, dla karabaskich Ormian. Ci, których na to stać, którzy mają już jakieś możliwości finansowe, a przede wszystkim jakieś przyczółki, wyjeżdżają dalej do Kanady, do Stanów Zjednoczonych. Myślę, że tylko część zostanie w Armenii i zostanie tylko dlatego, że nie będzie miała innego wyjścia. Będą przez lata, przynajmniej te pierwsze, wiedli takie życie uchodźcy, a to jest życie No nikomu, nie, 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 nawet wrogowi nie powinno się życzy, ży, życzyć takiego, takiego, takiego losu, bo jest to wegetacja mm, pozbawiona jakichkolwiek marzeń, planów na przyszłość. No, to nie jest życie, więc z całą pewnością widząc, co ich czeka w Armenii, będą jechali gdzieś dalej. Armenia to jest maleńki i ubogi kraj. Żeby przyjąć sto tysięcy rodaków z Karabachu, to to jest ogromny wysiłek i ogromny ciężar dla Armenii. Armenia nawet jeżeli chciałaby zrobić wszystko, to, to, to nie wiem, czy podoła. W dodatku mam takie podejrzenie, że premier Paszynian, Nikol Paszynian, tych karabachskich Ormian nie będzie na siłę zatrzymywał, dlatego że widzi w nich swoich politycznych przeciwników. No, trudno, żeby oni widzieli w nim swojego przywódcę, uważają go za zdrajcę, za kogoś, kto się wyrzekł Karabachu w imię wygody, w imię świętego spokoju, pokoju Azerbejdżanem. No, dla Ormian karabachskich to jest najgorsza zdrada. Póki co jeszcze nie ma przywódcy, który politycznego, który próbowałby skanalizować ten, ten, ten gniew, to oburzenie i, i spróbować odsunąć Paszyniana od władzy. To, że mu się udało utrzymać na stanowisku premiera, to przyznam, że uważam za jego mm, mistrzostwo polityczne, o jakiego nie podejrzewałem. Ja sądziłem, że po klęsce karabachskiej w Armenii dojdzie jednak do jakiejś gwałtownej kontrrewolucji ulicznej, która zmiecie Paszyniana, a utrzymał się u władzy. Ale myślę, że Rosja wciąż pamięta mu, w jaki sposób doszedł do władzy, a uliczna rewolucja to jest najgorsze, żeby sięgnąć po władzy, władzę w przekonaniu gospodarzy na Kremlu. I będzie pamiętała te wszystkie słowa, które Paszynian po klęsce karabachskiej wypowiedział publicznie i w dodatku jeszcze dla zachodnich gazet, zachodnich agencji informacyjnych. W Rosji to wszystko myślę, że jest odnotowywane i, i nigdy Paszynian e, przyjaciół e, na Kremlu nie znajdzie, więc będą czekali na każde jego potknięcie, żeby zastąpić go kimś, kogo będą mogli uważać za, za, za swojego człowieka w Erywanie.
Wojciech Jagielski, dziennikarz Tygodnika Powszechnego i reportażysta. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.